Warsztaty terapii zajęciowej przy parafii Miłosierdzia Bożego otrzymały nowoczesny samochód transportowy do obsługi podopiecznych. Pojazd zakupiony został dzięki staraniom Starostwa Powiatowego w Grójcu. Środki na zakup samochodu uzyskano także z PFRON-u oraz gmin Mogielnica, Pniewy, Nowe Miasto nad Pilicą, Błędów, Grójec i Belsk Duży. Ponad 13 tysięcy złotych przekazali prywatni darczyńcy.
Na zarządzie zdecydowaliśmy szybko, jednogłośnie, że będziemy starać się pomóc. Udało się złożyć wniosek i pozyskać z PFRON-u środki finansowe w wysokości 81 tysięcy do tego samochodu, natomiast wkład, pozostałą część wspólnie z samorządami z terenu powiatu grójeckiego, z budżetu powiatu grójeckiego i od darczyńców również wpłynęła kwota ponad 13 tysięcy złotych.
Jesteśmy wdzięczni wszystkim ludziom dobrej woli, którzy dołożyli się do tego samochodu, a byli to i zarówno powiat grójecki, jak i poszczególni wójtowie, burmistrzowie gmin, ale też i składali się na to również i poprzez zbiórkę parafianie.
Pojazd udało się pozyskać dzięki dofinansowaniu z PFRON-u, z starostwa naszego powiatowego w Grójcu oraz ościennym gminom, z których uczestnicy biorą udział tutaj, mieszkańcy tych gmin biorą udział w zajęciach. My jesteśmy placówką dla 20 osób niepełnosprawnych, dorosłych osób niepełnosprawnych intelektualnie. I są to mieszkańcy właśnie gmin, z których pozyskaliśmy właśnie też dotacje, te gminy nam się dołożyły do tego samochodu.
Nowoczesny samochód transportowy to już drugi pojazd przekazany w tym roku przez starostę dla jednostek nadzorowanych przez powiat.